Przez ponad 2 miesiące w Szkole Policealnej Medycznym Studium Zawodowym w Łukowie realizowany był projekt edukacyjny pod hasłem Cukrzyca nie taki słodki problem. Jego podsumowanie odbyło się podczas konferencji, którą zorganizowano w Łukowskim Ośrodku Kultury.
Projekt realizowany był przy współpracy wielu instytucji. Taką instytucją prowadzącą była nasza szkoła, ale nie obeszłoby się bez aktywnego udziału Samodzielnego Publicznego Zakładu Opieki Zdrowotnej, czyli naszego szpitala i pań, które specjalizują się w tematyce diabetologii. Gabinet podologiczny Odnowa, firma Hartmann, która przeprowadziła szkolenie dla słuchaczy naszej szkoły i nauczycieli z zakresu leczenia przewlekłego ran. Również gabinet dietetyczny pani Magdaleny Kaźmierak. Nauczyciele, którzy się zajęli tak bliżej projektem, to pani Mikołajewska jako osoba, która scalała wszystkie działania, pani Biernacka, pani Baranowska i pani Napiórkowska. Uczniowie, którzy przeprowadzili badania, to słuchacze pierwszego semestru kierunku podolog naszej szkoły. Badali oni stopy z zakresu neuropatii, narażenia i objęcia ryzykiem stopy cukrzycowej, natomiast słuchacze trzeciego semestru kierunku opiekun medyczny przeprowadzali badania ogólne, czyli pomiary cukru, pomiar masy ciała, obliczanie wskaźnika BMI oraz badania ogólne poziomu cukru we krwi.
Wiem na pewno po tym projekcie edukacyjnym, jak bardzo potrzebna jest społeczeństwu taka edukacja na temat powikłań cukrzycy. Było naprawdę duże zainteresowanie, ale dla mnie jako nauczyciela też jest bardzo ważne to, jak to wpłynęło na moich uczniów, jak ich świadomość wzrosła, jak nauczyli się pracować w grupie, jak zapoznali się z narzędziami diagnostycznymi. Także dla mnie jako nauczyciela jest to duża satysfakcja.
Z programu skorzystało 48 osób. Zaprosiliśmy do udziału kluby seniorów oraz Uniwersytet Trzeciego Wieku. To takie badanie pilotażowe, bo po raz pierwszy współpracujemy ze Stowarzyszeniem Leczenia Ran. Badania wskazały na to, że większość osób jest w grupie ryzyka 0, ale wystąpiło 12 osób w pierwszej grupie narażenia i 2 osoby w grupie drugiej, czyli wysokiej, które zostały skierowane do gabinetów lekarskich, do specjalistycznego leczenia stopy cukrzycowej.
O tym, czym jest zespół stopy cukrzycowej, mówiła na konferencji Maria Biernacka, specjalistka w dziedzinie pielęgniarstwa internistycznego.
Jest to narastający problem i nie tylko dla pacjentów, ale to będzie również problem społeczny, ponieważ coraz częściej dochodzi do amputacji w wyniku powikłania, do amputacji kończyn u pacjentów. I z tym się spotykamy.
Jak może dojść do takich powikłań?
Jest to spowodowane naszym stylem życia. Jest wiele czynników, które powodują powstawanie stopy cukrzycowej. Jednym z czynników właśnie niestety jest cukrzyca, czyli wysoki poziom glikemii, niewyrównany poziom glikemii, zaburzenia metaboliczne, jak również niewłaściwe noszenie obuwia. Niewłaściwe, to znaczy musi być dostosowane do stopy.
Uczestnicy konferencji wysłuchali też praktycznych porad o gimnastyce stóp oraz o zasadach odżywiania, które muszą obowiązywać diabetyków. Była też mowa o tym, co robić, aby ustrzec się przed cukrzycą.
Cukrzyca to choroba metaboliczna, która rozwija się coraz szybciej i do 2030 roku będzie obejmowała co siódmego człowieka na Ziemi. Także myślę, że warto skupić i swoją uwagę na ten problem, a szczególnie na profilaktykę, żeby nie znaleźć się w tej grupie właśnie chorych. Profilaktyka to przede wszystkim regularne badania, dbanie o swoje ciało, bo jeżeli mamy jakiekolwiek nieprawidłowości, to one będą się tylko bez odpowiedniej profilaktyki pogłębiać, czyli nadwaga, czyli jakieś zaburzenia, prawda, metaboliczne, wzrost ciśnienia, jakieś zmiany wokół stóp właśnie, bo one często są ukrywane w bucie, niewidoczne, a problem jest.
Projekt edukacyjny Cukrzyca nie taki słodki problem był realizowany w Szkole Policealnej Medycznym Studium Zawodowym w ramach ogólnopolskiej akcji Polskiego Towarzystwa Leczenia Ran pod hasłem Światowy Tydzień Świadomości Stopy Cukrzycowej. Łukowska szkoła była jedną z 23 placówek i jedną z dwóch szkół w kraju, która brała udział w tej akcji.